<coughs> Oj, przepraszam. Iloczyn dwóch liczb naturalnych jest zawsze liczbą parzystą. I tak, większość z Was stwierdzi, że to jest prawda, mniejszość, że to jest fałsz. No i zobaczymy, jak to jest. Weźmiemy sobie dwie kolejne liczby naturalne. Wezmę sobie liczbę taką, dwa n plus jeden i dwa n minus jeden. Mhm. Więc tak, najpierw policzę iloczyn tych dwóch liczb. Czyli mam dwa n minus jeden razy dwa n. dwa n razy to i minus jeden razy to. Czyli mam cztery n kwadrat minus dwa n. Wyciągam dwa przed nawias, więc mam dwa n. Oj, czekajcie, zjadłam tu dwójkę, bo tam była czwórka. dwa n kwadrat minus n. I teraz tak, mam stwierdzić, że to jest zawsze liczbą parzystą. Liczba parzysta to taka liczba, która dzieli się przez dwa, więc sprawdźmy dwa. dwa n kwadrat minus dwa dzielimy na dwa, skróciło się. Czyli tak, jest to liczba parzysta. I teraz jak mm, chcę pokazać drugi sposób, czyli jak wezmę dwie kolejne, czyli dwa n, dwa n plus jeden. To razy to i to razy to, czyli cztery n kwadrat plus dwa n równa się, znów dwa wyciągam, dwa n kwadrat plus dwa. Sprawdzam, czy to wyrażenie dzieli się przez dwa. Tak, podzieliło się, zostało mi dwa n kwadrat plus dwa, więc widzę, że się dzieli przez dwa, więc jeśli dzieli się przez dwa, jest liczbą parzystą. Już. Nam to wyszło. E, więc tak, jeśli masz jakiekolwiek pytanie, no to pisz śmiało. Ja chętnie odpowiem na każdą sugestię i pytanie i wszystko, co tam piszecie. Dobra, to buziaki, pa!